Miały komponent europejski. Nie tak dawno, bo tuż przed świętami uroczyście przekazywaliśmy do użytkowania odcinek, brakujący odcinek na 409 pod Strzelcami. Kilka lat temu przebudowaliśmy w centrum Strzelec drogę 409 wraz z budową wodociągu, z rondem koło zakładów Adamca. To jest kontynuacja tej inwestycji, która łączy się z wcześniej wykonanymi inwestycjami na 409 i dzięki temu ta droga między Gogolinem a Strzelcami Opolskimi jest wyremontowana. 5 milionów 780 tysięcy, kilometr 200 długości. Kolejna to inwestycja, która jest w trakcie realizacji. Nie udało się jej, zresztą nie było takiego planu, żeby zakończyć ją w 2022 roku. Bardzo ważna, bardzo też, jak Państwo widzą, droga inwestycja, również z udziałem gminy. To rozbudowa drogi wojewódzkiej 416 w Kietrzu. To jest od centrum Kietrza do granicy z województwem śląskim. 34 miliony bez mała, w tym 660 tysięcy <clears throat> to dofinansowanie z gminy Kietrz, 4 kilometry budowy zupełnie nowej drogi od podstaw. Niezwykle ważna inwestycja. Zdaję sobie sprawę również z tego, że uciążliwa, bo droga 414 to droga, która łączy południe województwa, Prudnik z miastem Opole i dalej oczywiście z dalszą częścią kraju. Przebudowa 414 na terenie Pruszkowa od ronda na skrzyżowaniu z drogą 429 w stronę Przysieczy wraz z budową ścieżki rowerowej, wraz z budową nowego ronda i fragmentem drogi 429 również. Tutaj patrząc od Opola, jadąc to w lewo w stronę aż do hotelu Arkas. 18 milionów 100 tysięcy, 2 kilometry 360 metrów drogi, która no naprawdę no jest jedną z bardziej kluczowych dróg w województwie, która dzisiaj, tak jak wspomniałem, przynosi no, spore niestety utrudnienia dla mieszkańców, ale raz na zawsze zostanie rozwiązany ten problem takiego wielolotowego skrzyżowania, które mamy w centrum Pruszkowa i zwłaszcza drogi 429, bo jak Państwo przekonają się dalej, będziemy tę inwestycję kontynuować. Kolejna to droga 408. Nic nowego, drogę 408 konsekwentnie przebudowujemy tak jak 454 i 414 i 409, czyli te takie kluczowe drogi dla województwa. 408, droga łącząca Kędzierzyn-Koźle wraz z jego centrum przemysłowym, z Gliwicami, z węzłem na autostradzie A4 i A1. 10 milionów 800 tysięcy, 2 kilometry długości jest w trakcie realizacji w miejscowości Ortowice.
416, czyli droga do Głubczyc. Dwa brakujące jeszcze elementy mocno zniszczone to Ściborowice-Kurnica i Pietna Ściborowice. W kolejności takiej, jak Państwo widzą, pierwszy ten odcinek Ściborowice-Kurnica za 5 130 000 złotych rozpoczęliśmy realizację w tym roku. 2 km zostaną wybudowane na nowo. Przebudowaliśmy również mosty. Przebudowaliśmy mosty w Dąbrówce Łubniańskiej i Łubnianach. 6,5 miliona złotych. To jest wartość inwestycji czy wartość dofinansowania, panie?
Wartość inwestycji.
Wartość inwestycji. Więc pewnie połowa z tego to są pieniądze, które pochodzą z subwencji mostowej Ministerstwa Infrastruktury. Też w ciągu ostatnich, myślę, że na pewno 7, a myślę, że i więcej lat nie zdarzyło nam się nie skorzystać z tego źródła. Za każdym razem wykorzystujemy tyle, ile możemy i tyle, ile nam Ministerstwo Infrastruktury przyzna tej subwencji mostowej, żeby one powstały. Również remontowaliśmy mosty ze własnych środków na 461 również w Jełowej, no i w Mikolinie na 458. Remont, który budził duże kontrowersje i który no, był też dużym utrudnieniem dla mieszkańców, ale dzisiaj mogą bezpiecznie podróżować i mam nadzieję, że szybko zapomną o tych utrudnieniach. <clears throat> Jeśli chodzi o drogę 462, to jest ta droga, która jest z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg. To była pierwsza droga, o którą aplikowaliśmy. Droga między Stobrawą, Odrą a Łosiowem. Tak pokrótce mówiąc. Tam 9 km drogi mamy do przebudowy. To był zaprojektuj, wybuduj, trudna inwestycja, bardzo duża również, bo 9 km, 44 miliony, bez mała jej wartość. Kończymy prace projektowe, pewnie w 2023 roku rozpocznie się część inwestycyjna. Druga taka inwestycja z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg to są te drogi, które mają charakter obronny. To droga, to przebudowa, która jest w jednej części tej, która miała dokumentację już realizowana, czyli na odcinku Polska Nowa Wieś Wawelno i tam ta inwestycja trwa. Drugi etap jest w trakcie projektowania od Wawelna do Prądów wraz ze ścieżką rowerową. Naprawdę duża, ważna inwestycja wprowadzająca zupełnie nową jakość w tych dwóch gminach, bo to gmina Komprachcice i gmina Dąbrowa, łącząca przy okazji również miejscowości. Również dzięki zaangażowaniu województwa opolskiego zupełnie ekstra, bo Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg przewidywał, że można budować ścieżki rowerowe i chodniki tylko w terenie zabudowanym. My zdecydowaliśmy dodać komponent ścieżki między Prądami a Wawelnem, tak aby połączyć te dwie miejscowości w terenie niezabudowanym i chyba 3 miliony złotych dodaliśmy do tej inwestycji, tak aby była ona kompletna i aby rzeczywiście można było powiedzieć, że zrobiliśmy coś, co będzie latami funkcjonowało i cieszyło mieszkańców. Inwestycje, które rozpoczęliśmy, a tak naprawdę często rozpoczęliśmy, bo jak Państwo widzą, ten ostatni punkt to na papierze, bo lada chwila rozpoczniemy, czyli droga wojewódzka 423 w Zdzieszowicach za 14 milionów bez mała, ponad 1100 metrów zostanie wyremontowanych. Umowy podpisywaliśmy chyba 2 tygodnie temu. Rozbudowa drogi wojewódzkiej 429 w Pruszkowie. To jest właśnie dalsza część tej inwestycji dużej, o której mówiłem w Pruszkowie. My koncentrowaliśmy się tam na ciągu 414, czyli Opole Prudnik, natomiast w lewo idzie droga, która prowadzi do drogi krajowej 45. Tam jest to skrzyżowanie pod taśmociągiem, które chyba wszyscy w województwie znamy. Chyba ostatnie takie niebezpieczne miejsce w województwie, jeśli chodzi o krzyżówki dróg wojewódzkich i krajowych. My swoją inwestycję w przyszłym roku skończymy tam, właśnie dojdziemy do tego skrzyżowania, ale również w przyszłym roku, mamy nadzieję, zostanie zakończony proces projektowania, który sfinansowaliśmy wspólnie ze Starostwem Powiatowym w Opolu i z gminą Pruszków i to skrzyżowanie również zostanie wbudowane, będzie tam rondo i zlikwidowany zostanie ten niebezpieczny fragment. No i ostatnia inwestycja rozpoczęta dziś właśnie to rozbudowa drogi wojewódzkiej 454 w Krogulnej za 23 miliony bez mała, prawie 2 kilometry tej drogi zostanie przebudowane. Rozpoczęliśmy również inwestycję drugą na tej samej drodze, o której mówiłem wcześniej, łączącej Kędzierzyn z Gliwicami. To droga wojewódzka 408, tylko na odcinku w Kędzierzynie Koźlu, niemalże od ronda Milenijnego do miejscowości Brzeźce za 11 milionów 200 tysięcy, 1600 metrów zostanie przebudowanych. Z tego co pamiętam, to zdaje się też Remost te dwie inwestycje na 408 wykonuje, więc ten wykonawca, który dzisiaj również zobowiąże się do tego, żeby przebudować nam Krogulną. Po raz pierwszy korzystaliśmy również, czy właściwie zaczęliśmy korzystać z możliwości Polskiego Ładu, który nam umożliwił sfinansowanie w znacznej części rozbudowy drogi wojewódzkiej 400, no 901 chyba, nie 409 z tego co kojarzę. 901 Zawadzkie Rzędowice, to jest drugi etap trzyetapowej przebudowy. Pierwsze rozpoczęliśmy od granicy województwa do Kielczy kilka lat temu. Tutaj postanowiliśmy aplikować do Polskiego Ładu z tą inwestycją. Otrzymaliśmy dofinansowanie na wysokości 30 milionów złotych. Okazało się po przetargu, że ta inwestycja no nieco wykracza poza to dofinansowanie, które otrzymaliśmy. Zdecydowaliśmy się, aby przeznaczyć środki w budżetu województwa, tak aby jednak została ona wykonana i nie dalej jak kilka tygodni temu podpisaliśmy również umowę, a później przekazaliśmy plac budowy i firma Remost znowu będzie tam również przebudowywała Ten odcinek na 3200 metrów za 35,5 miliona bez ponad złotych. Oczywiście to jest bardzo ważna droga, która łączy nas z województwem śląskim. Bardzo ważna droga dla Zawadzkiego, bo to jest oś miejscowości w zasadzie, ale najważniejsze dla mieszkańców Zawadzkiego, Rzędowic i Kielczy, która kolejnym etapem będzie połączenie Rzędowic z Kielczą, jest to, że przy tej drodze powstaną chodniki i ścieżki rowerowe, co no spowoduje, że wreszcie będzie przy niej bezpiecznie, bo droga jest mocno użytkowana, zwłaszcza przez pojazdy ciężarowe. To są inwestycje duże, takie, które no, albo miały swoje źródło finansowania w pieniądzach europejskich, albo tych dużych programach budżetowych, ale za ponad 21 milionów z pieniędzy województwa opolskiego w 26 miejscowościach, których nie będę tutaj wymieniał, bo to naprawdę trwałoby bardzo długo, wyremontowaliśmy 31 kilometrów nawierzchni. Nawierzchni, które lata będą służyły mieszkańcom. Jedną z takich remontów jest znana również tym wszystkim, którzy używają 454, dwa odcinki w Dobrzeniu Wielkim i w Krzywej Górze, znaczy odcinku Krzywa Góra, Pokój. Myślę, że bardzo solidna inwestycja, znacząco poprawiająca bezpieczeństwo podróżowania w tych miejscach, więc chciałem powiedzieć, że te wszystkie przebudowy, o których mówiłem wcześniej i to, co tutaj na tym slajdzie, te 31 kilometrów, dają nam w sumie 64 kilometry przebudowanych bądź wybudowanych od nowa dróg w roku 2022. I proszę mi wierzyć, że chyba tak kilometrowo nam się jeszcze nie zdarzyło. To jest naprawdę rekord, ale nie poprzestajemy na tym, a o tym, jak to będzie, to powiem Państwu 4 stycznia na konferencji, która będzie dotyczyła 2023 roku. Wyremontowaliśmy również kilka chodników, oprócz tych, które wcześniej wymieniałem, bo również w Przyworach na ulicy Wiejskiej, w Dziergowicach, na Dworcowej, w Krapkowicach na 1 Maja, w Ozimku na Wyzwolenia, w Nysie na ulicy Mieczysława i w Chruścinie na ulicy Niemodlińskiej. W sumie prawie 1 milion złotych na takie remonty chodników. To nie była budowa, ale remonty istniejących chodników udało się wyegzekwować. Bardzo ważna rzecz, czyli budowa nowoczesnych przejść dla pieszych. Przejść, które są albo sygnalizacją świetlną, albo doświetlającą, specjalną, dedykowanym oświetleniem, które mają elementy takiego bezpieczeństwa ruchu drogowego. Te przejścia za 723 tysiące złotych w sumie, często również ze współpracy z gminami, udało nam się w tym roku wybudować w Byczynie, Ligocie Pruszkowskiej, Złotnikach, Dębinie i w Dobrzeniu Wielkim.
Mamy również zupełnie nowy element, który nam się pojawił po raz pierwszy w naszych podsumowaniach roku. Zazwyczaj mówimy tylko o drogach i chodnikach, ale no i ścieżkach rowerowych, które towarzyszą naszym inwestycjom. Natomiast tym razem Zarząd Dróg Wojewódzkich również za 840 tysięcy złotych wybudował trzy miejsca obsługi rowerzystów. To jest element programu Opolskie na rowery. W takich trzech miejscach, gdzie istnieją jedne z najbardziej uczęszczanych i atrakcyjnych turystycznie i przyrodniczo ścieżek rowerowych, wybudowaliśmy takie miejsca, gdzie rowerzyści mogą odpocząć, posilić się, zaplanować dalszą część podróży. To jest estetyczne i takie raczej trwałe. Chcielibyśmy, żeby te elementy pojawiały się w wielu miejscach w województwie i tak będzie w kolejnych latach, a tymczasem zrobiliśmy to przy drodze 454 Władzy, przy Paulince na drodze 487 chyba, czy 490, 487, 487 w Boroszowie. Paulinka to taka ścieżka rowerowa, która została wbudowana w śladzie dawnej kolejki wąskotorowej, która nazywała się Paulinka. No i trzecie miejsce obsługi rowerzystów to przy naszej perełce turystycznej, czyli przy zamku w Mosznej. Takie trzy miejsca obsługi rowerzystów za 840 tysięcy złotych również zostały przez Zarząd Dróg Wojewódzkich wybudowane. Te wszystkie inwestycje i to, że jesteśmy przygotowani do nowych pieniędzy europejskich, to, że jesteśmy w stanie aplikować do wszystkich programów, do których jest to możliwe, dzieje się tak dlatego, że my mamy przygotowane dokumentacje. Że nie spoczywamy tylko na tym, aby realizować inwestycje, ale co roku powiększamy liczbę naszych dokumentacji, które stanowią już przecież pierwszy etap inwestycji. I tak mamy na dziś dokumentację z uzyskaną decyzją ZRID dla 10 miejscowości, to 400 kilometrów nowych inwestycji. 14 kilometrów, tak. Dokumentacje w trakcie opracowania dla 14 miejscowości i tam stanowią one 29 kilometrów nowych inwestycji. Dodatkowo zupełnie, ponieważ no, stworzyły nam się nowe możliwości. Skorzystaliśmy również z programu, to też był rządowy program przebudowy dróg, prawda, który w pewnym momencie stworzył możliwość, abyśmy aplikowali o inwestycje na obwodnicach w ciągu dróg wojewódzkich. Wcześniej takiej możliwości nie było, więc zaaplikowaliśmy o 3. Obwodnica Nysy, Głogówka i Strzeleczek. Te dokumentacje są realizowane.
To, o czym wcześniej wspominałem, czyli Stobrawa, Kopanie Łosiów, Pogorzela, Krzyżowice, czyli i Polska Nowa Wieś Prądy, to są te dwie inwestycje o charakterze obronnym. I trzecia, również taki charakter posiadająca, to rozbudowa drogi wojewódzkiej 464, 457, 454 w Chróścicach, Dobrzeniu Wielkim i Małym. To w sumie daje nam 42,5 km dróg, które również są w trakcie opracowywania dokumentacji. Obwodnicę będziemy również chcieli realizować ze środków województwa regionalnego, przepraszam, Funduszy Europejskich dla Opolskiego, czyli nowych pieniędzy europejskich i dwie takie decyzje są w opracowaniu, decyzje o środowiskowych uwarunkowaniach wraz ze studium korytarzowym dla obwodnicy Boguchwałowa, to jest droga wojewódzka 416 i obwodnicy Przywór tuż przy Opolu na 423. Ta obwodnica będzie o tyle istotna, że pozwoli skomunikować całą część miasta Opola wraz z parkiem przemysłowym Metalchem, co niezwykle istotne, w sposób w zasadzie bezkolizyjny z węzłem autostradowym, który jest koło Gogolina, bo wybudowaliśmy wcześniej obwodnicę Malni i Choruli. Jak uda się wybudować obwodnicę Przywór, wówczas z Opola będzie można tam dojechać bez terenu zabudowanego do samej obwodnicy.